Często dzwonicie do naszego biura z prośbą o polecenie prawnika od wypadków. Kochani, znalazłam taką firmę już od dawna tą firmę polecam, ale dzisiaj chciałam tutaj podać jeszcze numer telefonu bezpośrednio, aby nie dzwonić do nas, bo my nie mamy z tym nic wspólnego. My nie możemy niestety udzielać tego typu porad, przyjmować takich zleceń, dlatego że nasze biuro nie jest firmą prawniczą, nie ma uprawnień do tego, nie jesteśmy zarejestrowani w FCA i tak dalej, więc tutaj my no, nie możemy Państwu nic doradzić. Dlatego bardzo bym prosiła, żeby osoby, które chcą skorzystać ze sprawdzonych prawników, bez żadnych pośredników, zadzwonić bezpośrednio do kancelarii, gdzie jest obsługa polskojęzyczna. Firma to jest angielsko-polska firma, czyli brytyjscy prawnicy, polskojęzyczna obsługa, bardzo fajne dziewczyny pod telefonem, które udzielą wszelkich informacji, odpowiedzą na każde z Państwa pytań, gdyby ktoś miał wypadek, czy w pracy, czy wypadek drogowy, czy jakikolwiek inny, czy zaniedbanie medyczne. Z tego co wiem, firma również podejmuje się zaniedbań medycznych, ale jeśli ktoś chce to skonsultować bezpośrednio z kancelarią, to najlepiej zadzwonić sobie pod numer telefonu 0161 505 08 31. To jest kancelaria Progressive Solicitors. I kochani, ja tą firmę polecam już od wielu lat i od kilku lat. Mam wiele jakby już po wygranej sprawie już mam kilku klientów, którzy napisali, że dziękują za polecenie, sprawa została zakończona rewelacyjnie i klienci są zadowoleni. Jeśli chodzi o opłaty, no to oczywiście jest no win, no fee i tutaj po wygraniu tej sprawy kancelaria pobierze 24%, w tym już jest VAT, czyli nie ma VAT-u dodanego, VAT to już się wszystko zamyka 24% z VAT-em i jest to kwota, która jest pobierana od każdej wygranej sprawy. Także serdecznie polecam. Ja tutaj jest też na moim profilu cały taki dokładny opis o firmie. Gdzieś pamiętam tutaj na TikToku czy na Facebook ktoś napisał, że że również poleca, że również jest zadowolony. Miałam już właśnie kilka takich sytuacji, gdzie czy na Facebook ktoś tam prosił o polecenie jakichś tam zaufanych prawników i ja podałam właśnie numer bezpośrednio do kancelarii. Wtedy właśnie osoby mówiły: zgadzam się, pani Mariolu, ja też jestem zadowolona, bardzo fajna, fajna i uczciwa firma. Także polecam serdecznie, gdyby ktoś chciał skorzystać, to oczywiście powtórzę numer 0161 50 50 831. To jest telefon bezpośrednio do kancelarii. Ja tutaj jeszcze wrzucę opis pod tym filmikiem, abyście Państwo mieli ten numer dostępny w razie potrzeby. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.